Akademia Wychowania Fizycznego we Wrocławiu zaprasza do podjęcia studiów pierwszego i drugiego stopnia. Najlepsza uczelnia wychowania fizycznego.
Sponsorem Sportgame jest Krajowy Rejestr Długów, Biuro Informacji Gospodarczej S.A. oferujący usługi serwisu ochrony konsumenta.
W najwyższej klasie rozgrywkowej w naszym kraju grają już od kilku sezonów, choć wciąż im daleko do czołówki seniorskiej. Rok do roku widać wśród młodych reprezentantek wrocławskiego klubu krok w rozwoju i powoli dobijają do najlepszych. Wśród juniorek już od dawna do tego grona należą. W turnieju mistrzowskim pod Wawelem szczególne powody do zadowolenia ma Natalia Bajor, zawodniczka Uniwersytetu Ekonomicznego. Zdobyła złoty medal, pokonując w finale Agnieszkę Kaczmarek z Gdańska 4-1. Na najniższym stopniu podium w rywalizacji także indywidualnej stanęła druga z naszych reprezentantek Ada Jończyk. To nie jedyne sukcesy przedstawicielek Wrocławia. Wspólnymi siłami nasze tenisistki stołowe zdobyły dla Uniwersytetu Ekonomicznego brąz w rywalizacji drużynowej. Do tego Jończyk w parze z Agnieszką Kaczmarek wywalczyła trzecie miejsce w deblu, a Bajor z Patrykiem Zatówką trzecie miejsce w grze mieszanej. Obie reprezentantki Wrocławia trzykrotnie odwiedzały więc podium w Krakowie, oby wciąż czyniły tak szybkie postępy. Tymczasem na razie Bajor z Jończyk będą kibicować swoim starszym koleżankom i kolegom w Paryżu. Rozpoczęło się seniorskie Mistrzostwa Świata. Reprezentantami Dolnego Śląska są tenisistka MKSTS-u Polkowice Katarzyna Grzybowska i sędzia Andrzej Moczko. Organizatorzy kolejnego sprawdzianu dla wrocławian i pozostałych chętnych biegaczy mogą mówić o swoistym pechu, choć imprezę udało się przeprowadzić bez większych przeszkód. Pogoda była ich wielkim wrogiem. Padający deszcz i chłód przeszkodził w osiągnięciu wymarzonych rezultatów. Warunki pogodowe miały wpływ na frekwencję. W ubiegłym roku przez wrocławski test Coopera przeszło ponad 450 chętnych. W tym roku Akademicki Związek Sportowy, który był współorganizatorem sprawdzianu, liczył na pobicie tej liczby albo w najgorszym wypadku na wyrównanie liczby startujących. Niestety boisko przy strzelnicy na Stadionie Olimpijskim przy Paderewskiego odwiedziło mniej biegaczy. Testowi poddała się grupa 427 śmiałków. Sprawdzian trwał od poranka do popołudnia. Zawodnicy i zawodniczki startowali w zespołach co 30 minut łącznie. Biegacze pokonali ponad 1000 kilometrów. Średnia na jednego śmiałka wyniosła 2 km i 590 metrów. Na starcie i mecie pojawili się zarówno młodsi w średnim wieku, jak i starsi biegacze. Wystartowało 282 panów i 145 kobiet. AZS będzie na pewno kontynuować akcję, kolejne testy Coopera, oby w lepszych warunkach pogodowych mają się we Wrocławiu odbyć jeszcze przed wakacjami.
Kolejny rok nasza uczelnia na pierwszym miejscu w Polsce. To nie może być dziełem przypadku. Wpływ na prestiżowy ranking ma przede wszystkim kadra naukowa i oczywiście sami studenci.
Po raz kolejny zwyciężamy, po raz kolejny jesteśmy najlepszą uczelnią w Polsce. To jest praca moich kolegów, zasługa całej załogi, studentów. Wszyscy na ten wizerunek pracujemy i pracujemy bardzo ciężko, ale efekty widać. Tak? Jesteśmy najlepszą uczelnią, z czego się ogromnie cieszymy. Na laurach oczywiście nie spoczniemy, dalej będziemy ciężko pracować, żeby być jeszcze lepszą jednostką uczelnianą.
Duży wpływ na spore zainteresowanie studiowaniem na tej uczelni ma opinia o szkole byłych i obecnych jej studentów. Na przykład na forach internetowych większość w samych superlatywach ocenia AWF. Świetna baza sportowa, wysoki poziom nauczania i dobra atmosfera. Te cechy kuszą obecnych maturzystów.
Opinia studentów jest dla nas najważniejsza tak naprawdę, bo uczelnia jest dla nich, tak? Uczelnia jest dla naszych studentów. Cieszę się, że korzystają z tych obiektów, cieszę się, że do nas przychodzą, ale również nam pomagają. To jest samorząd studencki, który jest bardzo prężny, to są studenckie towarzystwa naukowe, to jest zespół Kalina, to jest naprawdę duże grono osób, które bardzo ciężko, ale z radością, oni nie robią tego na siłę, oni po prostu chcą być członkami tego społeczeństwa, dokładają swoją cegiełkę i z tego wychodzi fajna, duża cegła, jaką jest Akademia Wychowania Fizycznego, najlepsza uczelnia w Polsce.
Szkoła się rozwija, wychodzi naprzeciw oczekiwaniom młodych ludzi i też rynku pracy. Uczelnia cieszy się ze swoich sukcesów, ale dba też o rozwój.
Obserwujemy rynek, obserwujemy potrzeby tego rynku i staramy się wychodzić naprzeciw potrzebom rynku, bo tak naprawdę uczelnia jest dla ludzi, uczelnia jest dla tych młodych ludzi, którzy w przyszłości mają się znaleźć na rynku pracy, mają być zadowoleni i mają też zarabiać godziwe pieniądze, a tak już jest. Nasz kandydat jest już poszukiwany na rynku, nasz absolwent i z tego też się ogromnie cieszymy.
Na wrocławskiej AWF studenci mają do wyboru 3 wydziały. Rekrutacja wkrótce się rozpocznie. Wszelkie szczegóły dotyczące uczelni można znaleźć na stronie www.awf.wroc.pl. 21. edycja zawodów rozpoczęła się wraz z rozpoczęciem 2013 roku. Za nami już sporo ciekawych rozstrzygnięć, sporo jednak też przed nami.
Właściwie połówka już za nami, świeci słońce, jest coraz piękniej, także mam nadzieję, że jeszcze więcej osób włączy się do tych naszych działań sportowych.
Najbliższy majowy weekend warto spędzić właśnie na sportowo, biorąc udział w zmaganiach przygotowanych przez organizatorów OMW. Przygotowano bogatą i różnorodną ofertę.
I ci, którzy Uwielbiają rywalizację indywidualną i ci, którzy uwielbiają zespołową, mogą wziąć udział w naszych zawodach, ponieważ mamy propozycje i dla jednych, i dla drugich.
W sobotę i niedzielę w ramach mistrzostw ruszają zmagania na wodzie. Na te dni miłośnicy Odry sporo musieli czekać, podczas weekendu sporo się będzie dziać.
Nasi zawodnicy na pewno już się cieszą, że będą mogli rywalizować na Odrze i zapraszamy ich właśnie nad Zatokę Pegaz, bo tam właśnie będziemy walczyć i w sobotę, i w niedzielę. Rozpoczynamy zawody w kajakarstwie. Będziemy się ścigać na tych olbrzymich 10-osobowych łodziach smoczych, ale mamy też specjalną ofertę i tutaj gorąco polecam tę dyscyplinę, ponieważ ona w naszych zawodach zagości po raz pierwszy. Jest to wioślarstwo turystyczne i polega na tym, że właśnie nad zatoką ścigają się dwójki ze sternikiem na dystansie 300 metrów. Myślę, że to będzie olbrzymia frajda i że kajakarze, którzy będą rywalizować w sobotę, przyjdą do nas też w niedzielę.
Woda przyciąga, gdy za oknem słonecznie. Taką pogodę na weekend dla Wrocławia prognozują synoptycy. Gdy jednak ktoś nie przepada za słońcem i lubi się ukrywać w cieniu drzew, można to także robić w OMW. Przed nami bowiem zawody w petance.
Rywalizują dwójki. Dla tych najlepszych mamy wspaniałe nagrody, które ufundował nasz sponsor, Bank Credit Agricole. Właśnie dla naszych kibiców również mamy propozycję. Bank przygotował miasteczko turniejowe, w którym każdy znajdzie coś dla siebie i ci, którzy będą startować, i ci, którzy przyjdą naszym zawodnikom kibicować. Będą różne konkurencje zręcznościowe, no i będą też zabawy dla naszych milusińskich. Także gorąco zapraszam w niedzielę o godzinie 9 do Parku Południowego.
Wszystkie szczegóły dotyczące mistrzostw można znaleźć na stronie www.omw.wroc.pl. Dodajmy, że udział w zawodach jest bezpłatny.
Sponsorem programu Sportgame jest Krajowy Rejestr Długów, dostarczający informacje na temat wiarygodności finansowej firm i konsumentów. Akademia Wychowania Fizycznego we Wrocławiu zaprasza do podjęcia studiów pierwszego i drugiego stopnia. Najlepsza uczelnia wychowania fizycznego.